Zadanie 37. Wybieramy losowo jedną liczbę ze zbioru 1, 2, 3. I gdy otrzymamy liczbę n, to rzucamy n razy symetryczną monetą. Oblicz prawdopodobieństwo otrzymania co najmniej jednego orła. Wynik przedstaw w postaci ułamka zwykłego nieskracalnego. Dosyć złożona treść, trzeba sobie ją przeczytać ze 2-3 razy. O co chodzi, powiem od razu. Jeżeli na przykład z tego zbioru wylosujemy dwójkę, to będziemy rzucać monetą dwa razy. Jeśli trójkę, to trzy razy. Jeśli jedynkę, to jeden raz. Teraz jak obliczyć prawdopodobieństwo? Z czym to skojarzyć? No, jeżeli mamy, wymieniliśmy tutaj, że jeżeli jedynkę, to jeden raz, dwójkę dwa razy, trójkę trzy razy, a więc pojawiają nam się pewne takie trzy uwarunkowania, trzy przypadki. Jest to prawdopodobieństwo całkowite. A zatem zrobimy je przy pomocy drzewka. Tutaj będziemy mieli nasz punkt startowy. I teraz co możemy wyrzucić? Może być jedyneczka, dwójeczka albo trójeczka. Z jakim prawdopodobieństwem wyrzucamy? Z prawdopodobieństwem 1/3. I teraz, jeśli wyrzuciliśmy jedynkę, to rzucamy monetą raz. Mogę wyrzucić orła albo reszkę z prawdopodobieństwem oczywiście 1/2. Jeśli wyrzuciliśmy dwójkę, to rzucamy monetą dwa razy. A zatem za pierwszym razem mogę wyrzucić orła, reszkę. I teraz drugi rzut, znowu orzeł, reszka, no albo tutaj orzeł, reszka. Też wszędzie prawdopodobieństwa 1/2. Co będzie, jak wyrzucimy trójkę? Rzucamy monetą trzy razy, a więc orzeł albo reszka. Jak wyrzucimy? Tutaj oczywiście prawdopodobieństwa 1/2. To był pierwszy rzut, teraz drugi rzut. Znowu orzeł, reszka, orzeł, reszka. Wszędzie 1/2 oraz trzeci rzut. Tak. Mamy drzewko kompletne, uzupełniamy tutaj prawdopodobieństwami. O. I teraz co nas interesuje? Interesuje nas otrzymanie co najmniej jednego orła.
No, sprawa dosyć złożona, bo co najmniej jeden orzeł, to może być jeden orzeł, może być <clears throat> dwa orły, może być orzeł reszka, może być dwa orły reszka w różnych kombinacjach tutaj. A zatem sporo możliwości. Zatem <clears throat> zdarzenie A nazwijmy, że będzie to co najmniej jeden orzeł. Wszędzie tam, gdzie jest słowo co najmniej, to radzę rozpatrzeć sytuację zdarzenia przeciwnego. Oczywiście nie musicie zawsze tego robić, ale warto mieć na myśli sytuację przeciwną, a więc co najmniej jeden orzeł, sytuacja przeciwna to ani razu nie wypadł orzeł, czyli po prostu same reszki wypadły. A ta sytuacja jest bardzo szybka do policzenia, bo zobaczmy, kiedy będą same reszki. Albo tutaj, albo tutaj mamy dwie reszki, albo tutaj ta ostatnia gałązka. O. A więc tylko trzy sytuacje. A zatem policzmy. Prawdopodobieństwo zdarzenia A' będzie równe 1 trzecia razy 1 druga, to stąd 1 trzecia razy 1 druga, potem będzie plus. I tu mamy 1 trzecia, 1 druga, 1 druga. 1 trzecia razy 1 druga razy 1 druga plus. I ostatni przypadek, 1 trzecia i tu mamy 3 razy po 1 drugiej, czyli mamy 1 trzecia razy 1 druga razy 1 druga razy 1 druga. <clears throat> Po przeliczeniu ja sobie 1 trzecią wyłączę przed nawias. Otrzymujemy coś takiego i w efekcie końcowym będzie to 7 24. A zatem zdarzenie A, bo nas interesuje zdarzenie A, to będzie 1 odjąć P od A', czyli 1 odjąć 7 24, co nam da 17 24. I całe zadanko. Dziękuję.